W Echu Słowa dzisiaj chciałem bardzo krótko powiedzieć o tej Ewangelii, która jest przeznaczona na dzień dzisiejszy. W tej dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi o prawdzie, mówi o tym, że każdy, kto będzie Jego głosił, który będzie dzięki Duchowi Świętemu świadczył o nim, będzie prześladowany. Bo dlaczego? Dlatego, że ta cała nowość, którą niesie ze sobą Duch Święty, nie podoba się światu i to między innymi widoczne jest w tym, co czyni, co czyni papież Franciszek przez swoją działalność. To właśnie pokazuje, jak o nim mówione jest też między innymi wiele rzeczy w, w sieci, w sieci internet krąży na jego, na jego temat, wielu rzeczy złych. To jest, to jest to doświadczenie Ducha Świętego, bo Duch Święty jest, jest tym, który tworzy, który jest kreatorem, który ciągle przynosi nowe rzeczy, który jest, który jest tym, co, który napełnia Kościół, który, który ciągle nim porusza. I takie właśnie jest też, taki powinien być też każdy chrześcijan, chrześcijanin, który, który idzie za Duchem Świętym. Do usłyszenia, do zobaczenia, dobrej nocy.